Co ona tam rysuje? Chcę burgera. Burgera to niezbyt zdrowe jedzenie. Burger? Dobrze, wyzwanie przyjęte. Chcesz burgera? Świetnie. Bierzemy kotleta. Łatwizna, zaraz będzie gotowy. Pomidor musi być. Najpierw go pokroję. Nóż jest jakiś tępy. No nie do końca tak jak chciałem. Dobra, połóżmy pomidora na bułce. A teraz ser. Obejdzie się bez noża. Patrzcie, jaką mam wprawę. No i git. Ojej, kotlet się pali. O nie, jakie gorące! Trzeba było założyć rękawiczki. A teraz układamy kotleta na bułce. Gotowe. Troszkę się przypalił, ale nie szkodzi. Pora na drugą część bułki. I voila! Gotowe! Oj, moje biedne ręce! Bułka, kotlet? Nie sądzę. Poradzę sobie bez tego. Jabłuszko, to tego potrzebuje moja wnuczka. I jeszcze jeden zdrowy owoc. Banan. Nie możemy się obejść bez kiwi i pysznych truskawek. Teraz wszystko to ładnie połączymy. I wyjdzie pełen witamin owocowy burger. Wygląda wspaniale. Szefowa kuchni rozpoczyna gotowanie. Zamierzam zrobić najlepszego burgera w historii. Wszystkie składniki już tu są. A te kolorowe kotlety pachną wspaniale. Najpierw cebula. Potem ser i kotlet. I sałata. Trochę sera i marchewki. Nie zapomniałam o kiełbasie. Voila, super burger jest gotowy. Nasze są lepsze. Smacznego, siostrzyczko. No w końcu. Teraz wybiorę najlepszego burgera. Co to jest? Wygląda ohydnie. Masakra, tego na pewno nie zjem. Spójrzmy na to. Wygląda całkiem ładnie. Spróbuję. Nieźle. Uwielbiam owoce, ale to nie jest prawdziwy burger. Wow, co ja widzę! Jaki wielki! O tak, smakuje jeszcze lepiej niż wygląda. Wybieram ten. Wiedziałam, że wygram. No co ty nie powiesz? Czyli niepotrzebnie poświęciłem swoje ręce. A teraz chcę coś fajnego do picia.
Coś fajnego do picia? Lemoniada? To pestka już się robi. Zaczynajmy. Piękna szklanka to podstawa. Wysypuję na serwetkę posypkę. Dodaję cukru. Bierzemy piękną szklankę. Zanurzamy w miodzie. I przyczepiamy do niego naszą posypkę z cukrem. Spójrzmy. Idealnie. A teraz troszkę pracy z lodem. Uwielbiam to! To jest takie uspokajające. Lód pierwszej klasy gotowy. Delikatnie wsypię go do szklanki. Co ty tam robisz? Ach, ci kucharze. Nie wiedzą już, co wymyślić. Przecież lemoniada to cytryny. Oto i one. Wyciskam z nich sok do wody. Cudownie wygląda wspaniale. Spróbujmy. Ola Boga, jakie kwaśne. Trzeba dodać cukru. Najpierw go trochę zjem. Od razu lepiej. Czy tyle wystarczy? Dodam może więcej. A co ja mam robić? Mam genialny pomysł. Wrzucę do blendera kawałki batona i M&M'sy oraz pyszne czekoladowe kulki. Dodam wyśmienitych lodów. I zaleję wszystko mlekiem. Porządnie wymieszam. Wlewam całość do szklanki. Dodam słomkę. Obczaj to, babciu. Drogi chłopcze, sam sobie to pij. Nic nie może być lepszego niż domowa lemoniada. Ojej. Jesteś pewna, babciu? Wątpię. Nad czym to ja skończyłam? Aha, czas na borówki. Oraz truskawki. A teraz wlewam wszystko do dzbanka i porządnie mieszam. Borówki wrzucam do drugiego dzbanka. Właśnie tak. Prawie gotowe. Wszystko wlewamy do naszej pięknej szklanki. Dorzucam słomkę. Arcydzieło, nieprawdaż? Wybieraj, Kate. Zacznę od tego. Jaki piękny. O, tak, bardzo smaczne.
Spróbuję kolejnego. Wygląda jak woda z cytryną. Ojej, jakie kwaśne! Nie ma mowy. Zdecydowanie nie mój smak. A co to jest? Jakiś dziwny, nieapetyczny kolor, ale spróbuję. Wow, to jest mega pyszne! Zdecydowanie wybieram ten koktajl. Hurra, wygrałem! Brawo, młodzieńcze! Dzięki. Co tam jest? Chcę chipsy. Że jak? Chipsy? Serio? Prościzna. Za pomocą tego urządzenia szybko obiorę ziemniaki. Świetnie. Tego potrzebowałam. Nie dorównasz mi, moja droga. Całe życie obierałam ziemniaki za pomocą nożyka. Patrz i ucz się. Nie chcę cię smucić, babciu, ale mam już wszystko gotowe. A co ja mam robić z tymi kartoflami? Dobra, spróbuję. Pozbędę się niepotrzebnej skórki. Gotowe! Już wygląda jak chips. Ej, głupcze, zobacz, ile ja mam ziemniaczków. Doskonale, teraz to wszystko rozłożę na blaszce. Babcia wygląda na pewną siebie. Nie szkodzi, nadal jestem nastawiona na wygraną. Wrzucam ziemniaki do blendera, zalewam mlekiem i mieszam. Wlewam to wszystko do foremek i podpiekam. Dopóki moje ziemniaczane placuszki się pieką, zajmę się awokado. Pozbędę się pestki i wydostanę wszystko to, co najlepsze. Wrzucam do blendera, dodaję soli i trochę pieprzu. Pora na blendowanie. Voila! Sos guacamole gotowy. Co za zapach! Moje idealne chipsy są już prawie gotowe. Jeszcze tylko szczypiorek. Naprawdę myślisz, że takie chipsy wygrają? Nie ma nic lepszego niż stara, sprawdzona klasyka. O, ja już wiem, co zrobię z moimi ziemniakami. Położę je do tostera i będą gotowe w 3 sekundy. Babciu, genialny, co? Czemu to się pali? Kurczę. Są całkowicie czarne. Nie szkodzi, może nie zauważy.
Ojej, moje idealne ziemniaczane kotleciki gotowe. Sosik postawię po środku. Co jakieś wynalazki. Smacznego. Zobaczmy, co my tu mamy. Wygląda dobrze. A to? Też całkiem nieźle. O rany, co to ma być? Zwęglone ziemniaki? Masakra. Fuj, ochyda. Wyrzucam to. Spróbuję tych chipesków. Pyszne. Wyśmienite. Ciekawe, jak smakują te. Są jakieś takie niezwykłe i mają sos.
Wow!
Ale dobre. Są naprawdę przepyszne. Niebo w gębie. Bez wątpienia wybieram to. Świetnie wiedziałam, że moje danie ją zachwyci. Gotowe. Chcę taką galaretkę. Galaretkę? Da radę zrobić. Wezmę tylko żelatynę. Dodam cukru. I oczywiście wodę. Wszystko mieszamy. O tak, uwielbiam ten mikser. Dobrej galaretki powinno być dużo we wszystkich smakach i kolorach. Ta foremka jest idealna. Wylewam pierwszą warstwę. A do mojej galaretki dodam domowy dżem truskawkowy. Sama go robiłam. Porządnie mieszamy. A teraz potrzebujemy czegoś z mojej torebki. Proteza? Nie. Robótki? Też nie. No gdzie to jest? O, mam, moja foremka. Wleję do niej moją galaretkę. O nie, będę kichać! A psik! O, moje okulary! Nic nie widzę. Dobra, włożę galaretkę do lodówki i ich poszukam. Oj, gdzie ja jestem? Tu jest jakoś gorąco. A tu za zimno. Oj! A teraz jest za wilgotno. Żelatyna? Ech, lepiej użyję żelków. Hej, pani misiu. Am? Zjadłaś mojego przyjaciela. Przepraszam, pani misiu. Ułożę was teraz na talerzu.
I jednego spróbuję. Chociaż lepiej nie. Trochę tu, trochę tu i trochę tu. Dam jeszcze więcej. Czegoś brakuje. No właśnie. Truskawki będą świetnym dodatkiem do mojej galaretki. Ciągniemy. Wyszło świetnie. A teraz pozostałe warstwy. Pięknie, muszę to tylko udekorować. Użyję truskawek. A teraz ten pyszny krem. Ozdobię całą warstwę. Jak pięknie to wyszło. Dodam jeszcze kilka truskawek na wierzchu. Doskonale. O, chyba babcia wróciła. Babciu, czekaj! Mam tu twoje okulary. Lepiej? O, dziękuję, Ben. Jesteś takim dobrym chłopcem. Co to za rośliny? O, ale fajnie wam to wyszło. U mnie też jest nieźle. No to co, Paige, co myślisz? Ojej, jak dużo galaretek! Od czego zacząć? Zacznę od tej kostki. To żelkowe misie, uwielbiam je. Wezmę całą kostkę naraz. Ej, rozpadło się i kostka jest w środku pusta. Nie podoba mi się to. Spróbujmy galaretki babci. Jaka sprężysta. Nawet zbyt sprężysta. Muszę użyć widelca. Kurczę, nie może tego przebić. Dobra, trzeba będzie pracować rękami. Co tam jest? Babciu, to twoje okulary. Fuj. Dobra. Galaretkowy torcie, teraz twoja kolej. Jak zabawnie się trzęsie. Spróbujmy. Galaretka, truskawki i bita śmietana tak dobrze do siebie pasują. To jest po prostu obłędne. Tina, wygrałaś. Chcę jeszcze. Nie mogło być inaczej. A teraz mam ochotę na lody. Dacie sobie radę? Bułka z masłem. Mleko z butelki? Nie ma mowy. Potrzebuję najświeższych składników. No hej, krówko. Dzięki za świeżutkie mleko. Teraz zmiksuję je z cukrem w moim profesjonalnym mikserze.
Wleję masę do foremek i włożę patyczki. Wstawiamy foremki do tej miski i wyjmiemy coś z mojej walizki. O tak, ciekły azot błyskawicznie zamrozi lody. Oj, Tina, znowu sobie utrudniasz. Patrz i ucz się. Lody odstawiamy na bok. Biorę mleko, mąkę, cukier, jajka i dokładnie mieszam. Teraz wlewam ciasto do gofrownicy. Czekamy chwilę i gdy wafel jest jeszcze gorący, robimy z niego rożek za pomocą od takiej foremki. Idealnie. A teraz zabieram lody do lodówki. Niech stwardnieją. Trzeba będzie jeszcze troszkę poczekać. Mleko? To zbyt skomplikowane. O, mam pomysł. Wezmę Sprite'a i wbiję w niego patyczek. Teraz zamrożę go w lodówce. Babciu, zasnęłaś? Co? Kim jesteś? O, przysnęłam. Dzięki, że mnie obudziłeś, Ben. Moje lody są gotowe. Teraz ja zamrożę swoje. Idealne lody na patyku. Chyba żartujesz. Nie marudź, babciu. Pozostało tylko pokryć lody polewą i dodać małe dekoracje, żeby wyglądały jak urocze zwierzątka. Paige na pewno je pokocha. Wiem, co Paige by się spodobało. Zrobię z moich lodów kilka gałek. Właśnie tak. Oj, jakie pyszności. Chcesz spróbować, Ben? Przepraszam, babciu, jestem zajęty. Nie mogę tego wydostać. Nie pomyślałem o tym. Chociaż po prostu spiłuję butelkę za pomocą piły. Pozbędziemy się plastiku i moje lody gotowe. Super. Częstuj się, Paige. Wow, ale ekstra. A co to jest? Coś ciężkiego. O, nawet niezłe. Kurczę, spadło i się stłukło. Ups. Chyba za duża porcja. Którego loda tym razem wybrać? Niech będzie świnka.
Jest taka dobra, a do tego taka słodka. A co z babcią? Wow, zupełnie jak na moim zdjęciu. Wow, smakuje jeszcze lepiej niż sobie wyobrażałam. Babciu, zdecydowanie wygrywasz. O tak, słyszałaś, Tina? Nie denerwuj się, Ben. Teraz chcę pianki marshmallows. Słodka, prawda? Znowu coś dziwnego. Ale w mojej książce z przepisami na pewno coś się znajdzie. Placek, jajka. Chyba potrzebuję czekolady i oczywiście pianek. Pierwszą warstwę wyłożę czekoladą, a na wierzchu położę warstwę marshmallow. Zużyłam całą paczkę. Teraz do piekarnika. O nie! O! Dziękuję, Ben. Uratowałeś mnie i moje danie. Będę ostrożniejsza. Włożę foremkę do piekarnika. Właśnie tak. Teraz musimy poczekać. Co by tu porobić w tym czasie? Racja. Obejrzę mój ulubiony serial. Jaka wspaniała gra aktorska. Co mam zrobić z tymi piankami? O, mam pomysł. Zrobię z nich królika. Narysuję mu oczy i usta. Jest idealny. A ja zrobię wszystko sama. Wymieszam żelatynę z cukrem i wodą. I dobrze ubiję. Przełożę teraz to wszystko do strzykawki i wleję do środka słomek. Jaki kolor powinnam wybrać? Niech będzie czerwony. Dodam go do reszty płynnej masy i ponownie wymieszam. O tak, kolor jest w sam raz. A teraz znowu użyję strzykawki. I zrobię to samo, co za pierwszym razem. I oto pojawiają się własnoręczne warkocze marshmallow. Pozostaje skleić je w jeden wielki sznur.
Doskonale! O, co to? Ojej, Tina skręca marshmallow w ślimaka? Chyba mogę spróbować. Aj! Nie udało się. Idealna spirala. Przy okazji, gdzie jest babcia? O, rzeczywiście. Cóż za tragiczny serial. Nie mogę dłużej tego oglądać. O, moje pianki są gotowe. Trzeba podać je Paige. Co za zapach. Wow, jakie słodkie króliczki. Jakie ciekawe ciasto. A tu jaka fajna spiralka. Zacznę od niej. Jest taka duża. Jest naprawdę dobra. A teraz ciasto babci. Wow, jakie wilgotne. Tak fajnie się ciągnie. O tak, idealnie komponuje się z czekoladą. Babciu, to jest pyszne. Ekstra. Ojej, jakie słodkie króliczki. Takie małe i takie apetyczne. W dodatku są przepyszne. Ben, tym razem wygrałeś. O tak, zwycięstwo! Nie można się oprzeć takim słodkościom.